Cześć, witajcie w 23. odcinku przygód Roberto Prawandowskiego. Dziś mamy 1 maja, święto pracy, a to oznacza, że Roberto Prawandowski, jak wszyscy będą się wylegiwać i patrzeć w monitory, będzie pracował za 10, a może nawet za 11, bo w sumie za sędziego też mógłby czasem popracować. To tyle tytułem wstępu, dzisiaj nie przedłużamy, bo jest święto pracy, jak już wcześniej wspomniałem, przesuwamy kalendarz w przód, aby ruszyć na pierwsze spotkanie Serie A z niejaką drużyną o nazwie Latium. Oczywiście chodzi o Lazio Rzym, dlatego też przenosimy się na stadion, ponieważ jasnym jest, że Prawandowski na chwilę obecną ma zapewnione wyjście w podstawowej jedenastce, chyba dozgonnie. A, bo chyba w poprzednim odcinku na koniec nie było statystyk ligowych, w związku z tym teraz przed nami tabela Serie A, gdzie AC Milan zajmuje obecnie 5. pozycję, a rywal 9. Tabeli ligowej przewodzi Inter Mediolan, który nad Milanem ma raptem 3 punkty przewagi. A przed nami początek zapowiadanego wcześniej meczu AC Milan kontra Lazio Rzym, bądź na odwrót, bo w sumie gospodarze są właśnie z Rzymu. Patrick Schick rozpoczyna swój jakiś taki wężowaty dribbling między zawodnikami, wpada w pole karne, będzie oddawał strzał, nie, zatrzymuje się z piłką, zagrywa na Prawandowskiego, Prawandowski strzela szyją, albo w sumie torsem, nie wiem za bardzo czym, ale z pewnością nie była to głowa ani noga. Milinkowicz-Savić przerzuca na prawe skrzydło do kompletnie niepilnowanego Pedro. Ten wgrywa w pole karne, jednak Tonali odbija piłkę, Tomori wybija, nabija, Vecino, piłka ląduje pod nogą Rebicia. No i z tego momentu brawa dla defensywy Milanu, a w szczególności na wyróżnienie zasługuje Tomori, który w brawurowy, bezbłędny i jakże nietuzinkowy sposób wybija piłkę wprost w zawodnika Lazio. Przeanalizujmy tę powtórkę, ponieważ ma ona szansę zostać numerem 1 na arenie cyrkowej. Najpierw nabity zostaje Tonali, od którego odbija się piłka. Wtedy Tomori postanawia ją wybijać, nabijając przy tym Vecino. Vecino zostaje nabity tak niefortunnie, że piłka odbija mu się od pięty i ląduje pod nogą Rebicia. Jedynie napastnik Lazio był tak bardzo skupiony na całej tej sytuacji, że zdołał pokonać Maignan, dając w 14. minucie tego meczu prowadzenie swojemu zespołowi na 1-0. W sumie tę akcję można by było porównać do siatkówki, zwróćmy uwagę na to jeszcze raz. Krzyczą kibice raz, dwa i piękna wystawka na 3. A na naszych ekranach informacja, że do Barcelony próbuje odejść Gal Anonim, tak, ten sam, w którym mowa w Poczcie Królów Polskich. Tymczasem Prawandowski w polu karnym strzela i mamy wyrównanie dopiero w 55. minucie tego spotkania. Dobrze, że Milan ma czarne getry, bo byłoby dużo prania, a tak nie widać do końca tej zieleni z murawy. W związku z czym jeszcze przez parę spotkań będzie można w tych skarpetach trochę jeszcze pobiegać. Myślę, że najsolidniejszą podstawą tej bramki nie była umiejętność strzelecka Prawandowskiego, lecz świetny Świetlny to oczywiście mecz, kurczę, no miecz, a nie mecz. Świetny przerzut piłki wykonany przez Gaję z lewego skrzydła na przód, na prawo. Prawandowski natomiast w genialnym i w swoim własnym stylu przepięknie ominął futbolówką bramkarza, uderzając w wewnętrzną część bocznej siatki. Dopiero w drugiej połowie Milan wraca do gry. Tonali prowadzi futbolówkę w kierunku bramki Lazio, zagranie do Schicka, Schick do Prawandowskiego, a ten... Nie no, to jest jakiś mokry sen masochisty. Nie dość, że po raz drugi w tym meczu zdołał się nabić, to po drugie trafił w słupek. Trzeba zadzwonić do najbliższego leśniczego z informacją, że na stadionie w Rzymie wyrosło nam przepiękne drewno. Prawandowski w tych dwóch akcjach był tak sztywny, że nie zapewnią tego nawet produkty z reklam, które występują po 23 w telewizji. Ciekawe, czy ten mecz ogląda Grzegorz Rasiak, ponieważ ewidentnie wyrasta mu tutaj konkurent. Rebić wpada w pole karne jak z koszyczkiem na Wielkanoc do kościoła. Teraz Pedro nabija Diera, Tomori wybija do Dardera, Darder podaje do przeciwnika, Rebić do Pedro, Pedro strzela i Maignan jakimś cudem broni. Ależ tutaj mamy zalesienie w dzisiejszym spotkaniu, jeśli chodzi o drużynę Milanu. Jedno drewno jeszcze bardziej spróchniałe od drugiego. Gwizdek sędziego i koniec tego spotkania. Milanowi nie udało się wyrwać 3 punktów w Rzymie, w związku z czym dzieli się z drużyną gospodarzy po jednym punkcie, a to niestety sprawia, że oddalają się od liderującego Interu. A, no i oczywiście najważniejsza informacja, Prawandowski z golem na swoim koncie. W międzyczasie rozdysponowywanie punktów umiejętności, pierwsze na podkręcanie piłki, bo to zawsze przyda się podczas dośrodkowań. Kolejne punkty przeznaczymy na ustawianie się w ataku, ponieważ Prawandowski w końcu przechodzi do ofensywy i ostatnie punkty na panowanie nad piłką, aby nie denerwował się nad nią, gdy ta postanowi lecieć w innym kierunku niż chce Polak. Po zremisowanym meczu z Lazio okazuje się, że Inter również zaliczył remis, a to oznacza, że Napoli i Juventus, które z kolei wygrały swoje spotkania, uzbierały na swoim koncie dokładnie tyle samo punktów, co w tej chwili ma Inter, w związku z czym Milan nadal do fotela lidera traci 3 punkty. Ale z tą różnicą, że teraz pierwsze, drugie i trzecie miejsce jest naprawdę ciasne. Kolejny przeciwnik w postaci Wenecji, czyli tak zwani gondolierzy, przypłynęli już do Milanu, aby stoczyć bój o 3 punkty w Serie A. Jak widzimy, Wenecja, bo o nich mowa, zajmuje 7. miejsce w Serie A, więc teoretycznie powinien być to bardzo wyrównany pojedynek. Zanim jednak mecz, realizator postanowił pokazać nam z bliska Prawandowskiego, który zdobył 4 bramki w ostatnich 3 meczach. Co więcej, realizator sugeruje, że kolejna bramka zostanie strzelona z główki. Zagranie do Niane, Niane zagrywa do Aramu, Aramu strzela uderzając Tomoriego. Jeszcze Niane dobija piłkę, jednak Maignan paruje ją poza boisko. Zastrzał w Tomoriego, zwróćmy uwagę, nawet zainteresowany podbiega. Aramu dostaje żółtą kartkę.
Brawo dla sędziego za tak beznadziejne strzały, oczywiście powinno otrzymywać się kary. A nie, bardzo mi przykro, oczywiście przepraszam wszystkich, nie chciałem obrażać Aramu. Dostał on kartkę za wślizg na Tonalim. Fiordilinho wycofuje, Dyer przechwytuje, Tonali dobiega do futbolówki i w tym momencie został skoszony jak trawa na wiosnę. Okazało się, że zawodnikiem, tudzież rzeźnikiem w tej sytuacji po raz drugi został nominowany Aramu, dzięki czemu zobaczył drugą żółtą kartkę, co w efekcie pokazało mu czerwoną. Bardzo brutalnie gra dzisiaj ten zawodnik i chyba sędzia zdecydował, że czas pokazać mu kolejną żółtą kartkę, ponieważ po raz drugi wykosił Tonaliego. No cóż, może to znak, że trzeba zmienić dyscyplinę sportową na jakieś MMA albo chociażby przeprowadzić się do Premier League. Hakimi górą do Prawandowskiego, ten zgrywa główką do Saelemaekersa. Ostatecznie piłka ląduje u Prawandowskiego, który świetnie mija wszystkich obrońców, wbiega w pole karne, decyduje się na strzał i była to jak najbardziej trafna decyzja, ponieważ Polak zdobywa bramkę na prowadzenie. I już mamy prawilny przykład z drecha z bramy z głównych ulic polskich miast i 64. minutę, gdzie kibice oszaleli, widząc Polaka zdobywającego bramkę dla Milanu. Bardzo odważny i pewny rajd polskiego zawodnika, ale nie ma czemu się dziwić, Aramu już nie było na boisku, więc nie miał go kto wykosić. Pewny strzał prawą nogą nad bramkarzem i 1-0. Tonali wyłuskał piłkę, zagrywa do Patryka Schicka, ten na wybiegającego Bennacera. Bennacer wpada w pole karne, oddaje strzał i po raz drugi udaje się pokonać golkipera Wenecji. Ewidentnie widać, że na stadionie Milanu Wenecja nie radzi sobie najlepiej, co chyba spowodowane jest faktem, że mecz nie odbywa się na wodzie, tak jak to bywa właśnie w Wenecji. Prawdopodobnie w meczu rewanżowym kolejnej kolejki Serie A, gdy to Milan przyjedzie do Wenecji, to właśnie zawodnicy z Mediolanu będą mieli problem, ponieważ na gondolach też jakoś niespecjalnie ich widzę. Nie jest to jednak problem na tę chwilę. Na ten moment najważniejszym faktem jest to, że Bennacer daje drugą bramkę Milanowi, a to zwiększa pewność i bliskość Milanu do zdobycia 3 punktów w tym meczu. I mamy gwizdek sędziego, a to oznacza, że Milan zdobywa 3 punkty po bramkach Prawandowskiego i Bennacera. No i jeszcze oczywiście delikatne podziękowania dla sędziego, który dziś nagrodził Aramu dwiema żółtymi kartkami. A przed nami chyłkiem galopkiem zbliża się mecz Ligi Mistrzów, gdzie jak widzimy Milan ma już zapewniony awans do fazy pucharowej, jednak nadal nie wiadomo z którego miejsca, ponieważ 10 punktów na chwilę obecną gwarantuje pierwsze, jednak PSV, z którym za chwilę stoczą pojedynek, zajmuje drugie z dorobkiem 9 punktów. I tutaj również ważą się losy Bayernu Monachium, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo gdyby PSV przegrało swój mecz, Bayern by wygrał, to być może Bawarczycy awansowaliby do fazy pucharowej.
Til do Fermana. Ferman powolutku przemierza boisko, zagranie delikatne do Gakpo, Gakpo do Madueke, który wybiega na czystą pozycję, oddaje strzał i bez problemu w 14 minucie meczu pokonuje nieprzygotowanego do interwencji Maignan. Zwróćmy uwagę, iż Ferman prowadził piłkę bardzo powoli, następnie Gakpo nie był również w stanie rozwinąć specjalnej prędkości, bo po prostu tego nie potrzebował. I nagle przeszywające podanie do Madueke, który wbiega w pole karne, oddaje strzał, tym samym zapewniając, a raczej przybliżając PSV do pewności wyjścia z grupy do fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Oczywiście sytuacja ta jeszcze nie przekreśla Milanu na wygranie swojej grupy, jednak w tej chwili zawodnicy z Włoch będą musieli nadgrabiać straty. De Jong podaje do Tila, Til rusza z futbolówką, przeszywające prostopadłe zagranie do Fermana, ten bez przyjęcia oddaje strzał i pokonuje bramkarza Milanu w 41 minucie, tym samym prowadząc już 2-0. PSV może być pewne, że wygra tę grupę. Oczywiście, zakładając, że Milan będzie grał do tej pory tak jak grał. Całkowicie będąc obiektywnym, należy stwierdzić, że Milan, jeśli chodzi o króciutkie podania, ma tak szczelną defensywę, że nawet kropla wody nie zdoła się prześliznąć między zawodnikami. Jednak jeżeli chodzi o te długie, prostopadłe zagrania, to po raz drugi PSV pokazuje, że defensywa zawodników z Mediolanu nie jest w stanie sobie poradzić, jeśli chodzi o tego typu akcje. Póki co 2-0, jeśli chodzi o Milan, to sytuacja nie jest już zbyt kolorowa. Bennacer do przodu, do Patryka Schicka, Czech od razu do Polaka, który bezproblemowo wymija defensywę. Ma co prawda w asyście Marusicia, ale świetnym zwodem mija jego uwagę, dośrodkowuje strzał Bennacera, ale niestety kolega Prawandowskiego zapomniał, że istnieje coś takiego jak offside i nie zdołał schować się za defensora drużyny przeciwnej.
Surprise, motherfucker.
W związku z czym celny strzał na bramkę, gdzie piłka wpadła do środka, jest nieuznany. Orta niebezpiecznie zbliża się do bramki rywali, oddaje strzał fałszem, jednak Maignan tym razem nie dał się zaskoczyć i pewnie złapał piłkę. Krótkie zagranie do Tomoriego, defensor próbuje kiwać się stylem, jednak jakimś cudem traci piłkę. Orta znów w polu karnym, zagranie prostopadłe do Fermana i 3-0. Jeśli chodzi o umiejętności gry w defensywie Tomoriego w dzisiejszym spotkaniu, to jedno jest pewne, Geppetto z pewnością byłby dumny. Piłkarze holenderskiego klubu tym golem raczej już zapewnili sobie awans do fazy pucharowej z pierwszego miejsca. Zwłaszcza jeśli defensywa Milanu będzie potykać się na prostej murawie. Zwróćmy uwagę, prosty błąd, dwa podania i kolejna bramka dla PSV. Na powtórce widać, jakby Tomori najpierw w ogóle nie trafił nogą w piłkę, próbował naprawić swój błąd i przez to stracił futbolówkę. Z pewnością ma on teraz zadatki na wylądowanie na karcie wirtuozów w futbolu. Sędzia gwiżdże po raz ostatni w tym spotkaniu. PSV wygrywa 3-0 z Milanem.
Obie drużyny z tego spotkania oczywiście awansują do fazy pucharowej, jednak zamieniły się miejscami, Milan z drugiego miejsca, a PSV z pierwszego. A po Lidze Mistrzów przychodzi czas na hit kolejki. Inter Mediolan zagra z AC Milanem. Drużyny dzielą 3 punkty, więc jest to szansa dla drużyny Prawandowskiego na to, aby zrównać się dorobkiem punktowym drużyną z zamiedzy. Zatem zgodnie z zapowiedziami przed nami starcie Inter Mediolan AC Milan. Prawandowski z rzutu rożnego, wrzutka w pole karne, Schick wyskakuje, jednak Onana broni. 9. minuta tego meczu była pierwszą szansą, w której Milan mógł wyjść na prowadzenie. Zatem Milan jeszcze błąd Onany. Prawandowski myli się dosłownie minimalnie, ponieważ piłka niemalże musnęła słupek, ale nadal 0-0. No, jeżeli tak będzie grał Onana przez resztę meczu, to jest spora szansa na to, że Milan wyjdzie na prowadzenie. Teraz jeszcze przed młodym Polakiem szansa z rzutu wolnego, ponieważ to właśnie Prawandowski został odesłany do wykonania tego stałego fragmentu gry. Oczywiście Polak będzie próbował bezpośredniego uderzenia na bramkę Interu. Świetnie przelobowana piłka nad murem, jednak była ona na tyle słabo uderzona, że Onana pewnie złapał piłkę w rękę. Jeszcze raz bliski wyrzut, tym razem błąd obrońcy. Prawandowski z piłką w polu karnym oddaje strzał. Tutaj jednak już Onana bezbłędnie paruje piłkę poza boisko. Ben Yedder prostopadle do Colidio, jednak sędzia kończy pierwszą połowę tego spotkania. Na razie w derbach Mediolanu 0-0, chociaż zdecydowanie bliżej prowadzenia AC Milan. Krunić do Bennacera, Bennacer do Schicka, Schick udaje, że nie umie przyjąć, z powrotem do Krunicia, Krunić do Prawandowskiego, Polak wbiega w pole karne, pod ostrym kątem oddaje strzał, ni to mocny, ni to słaby i pokonuje Onanę w 57. minucie tego spotkania, tym samym dając prowadzenie AC Milanowi w meczu derbowym przeciwko Interowi Mediolan. To bardzo ważna bramka, zważywszy na sytuację ligową AC Milanu, gdzie do Interu brakowało mu dokładnie 3 punktów, a dzięki tej bramce Prawandowskiego AC Milan, o którym wcześniej wspominałem, zrównuje się punktami z Interem Mediolan. Wracając natomiast do akcji, łysy z siwą brodą zadowolony, Prawandowski zadowolony, wspaniale rozegrana akcja, być może dlatego, że piłki nie dotykał Tomori. Kolejna akcja Milanu, Rossoneri nabrali wiatru w żagle, Prawandowski na prawym skrzydle na wysokości pola karnego, dośrodkowanie na Krunicia, Krunić strzela, Onana broni i Bennacer dobija, tego już Onana nie broni. Kolejny cios AC Milanu pada w 66. minucie i w tym meczu mamy już 2-0 za sprawą pomocnika Milanu. Przy stracie tej bramki nie można winić pokazywanego na ekranach smutnego Onany, ponieważ przy pierwszym strzale zrobił to, co powinien zrobić, czyli doskonale obronił piłkę. Był ten strzał jednak na tyle trudny, że piłka została wybita wprost pod nogi Bennacera, a ten jedyne co musiał, to po prostu oddać strzał na bramkę Interu, co też właśnie zrobił. O dziwo, patrząc na dzisiejszy odcinek, trafiając w światło bramki.
Brozović zbiega na skrzydło, ale tam jest w asyście Gai, cofa piłkę do Jeremiego, Jeremi do Ben Yeddera, jednak Maignan stanął na wysokości zadania, sparował piłkę poza boisko i nadal Inter z zerem na koncie. Chociaż teraz sytuacja może się delikatnie skomplikować, ponieważ na boisko wchodzi wypoczęty Barella. Tonali przerzuca piłkę do Prawandowskiego, a ten pomimo zmęczenia rozpoczyna dziki rajd w kierunku bramki Onany. Nawet Barella nie był w stanie dogonić Polaka, Prawandowski cofa do Bennacera, ten zamiast uderzać poddaje piłkę Sergi Darderowi, jeszcze Leo i tym sposobem cała akcja kończy się fiaskiem. Mogła być bramka na 3-0, jednak przekombinowali zawodnicy Milanu, a sędzia kończy to spotkanie. Mediolańskie derby kończą się zwycięstwem Rosonerich 0-2. I oczywiście nie mogło zabraknąć najważniejszej informacji. W derbach tych właśnie Prawandowski jest autorem jednej z dwóch bramek. Oczywiście od razu zabieramy się za analizę ligową, ponieważ Milanowi udało się wyprzedzić Inter. Tym samym zajmuje obecnie drużyna Rossoneri trzecie miejsce z takim samym dorobkiem punktowym co Napoli i właśnie wcześniej wspomniany Inter. Tylko Juventus zdołał odskoczyć na 3 punkty i samotnie obecnie zajmuje fotel lidera. Statystykę strzelecką otwiera natomiast Chiesa z Juventusu, który zgromadził na swoim koncie 14 bramek w 16 meczach. Na drugim miejscu wciąż Ben Yedder z Interu z 13 trafieniami, a na trzecim Prawandowski, który na swoim koncie uzbierał już 12 bramek w 15 meczach. Wśród asystujących wciąż najlepszy Patrick Schick z AC Milanu z 8 asystami, tuż za nim z Romy Griezmann z 7 i na trzecim miejscu Vlahović z Juventusu. Jak można było zobaczyć, bo jestem zbyt niecierpliwy, na czwartym znajdował się również Prawandowski. A my dziś wyjątkowo zakończymy ten odcinek przed 20 minutami, ponieważ niestety, ale czasu mam ile mam. Ale mam niezmiennie nadzieję, że i ten odcinek Wam się podobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze zachęcam do pozostawiania komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jesteście ciekawi, czy Prawandowski utrzyma swoją formę strzelecką i nadal będzie zachwycał w Serie A i kto wie w fazie pucharowej Champions League, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych występów Polaka. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo, korzystając z długiego weekendu i oby jak najlepszej pogody. I do usłyszenia niebawem. Cześć!